O kurde, taki patapik. Co ja gadam? Dzisiaj gram w Piggy. Dobra, teleportujemy się do Piggy dwa. Eee, Piggy Book dwa, dziwnie to wygląda. Mm, mam nadzieję, widzowie, w ogóle siema, mam nadzieję, że wam się spodoba film. Eee, dobra. No nie jesteśmy na żadną e, tą Pages item build Pages book one i book two, co to jest? Okej. Ty, chapter trzy? A items, mam jakieś itemy? Eee, tak średnio. Coś kupić? Ten? Nie, nawet tego przesłuchać nie mogę, a tu jest. Aha, no czyli tak średnio. Dobra. Eee, jesteśmy w jakimś szpitalu. Możemy kucać, możemy sprintować na F możemy. O fuck. To jest ta Piggy? Ty, to jest creepy. Ej, co to jest? Ej, to jest naprawdę creepy, what the fuck? <laughs> W sensie... Oh my god. Nie! A! Ej. Oh my god, to jest serio straszne. Spalona Piggy. No jestem prosto za nią. Gdzie ja mam iść? Są tylko jakieś laboratoria. Ej, muszę dźwięk wyłączyć, bo to jest creepy as fuck. W sensie... Wow. Jezu, nie strasz mnie. Dobra. Coś tu jest? Ej, to wielka jest ta mapa, co jest? Wcześniej chodziłem po takiej małej, myślałem, że to jest ten. Takie malutkie, a tutaj taka wielka mapa. Mogę cokolwiek tu zrobić? To jest gigantyczne. Nie, nie zużywamy sprinta. No nie, znowu jesteśmy tutaj. Ja pitole. Czemu ja w to gram? Hmm. Ej, ale to akurat jest nawet creepy. W sensie muzyka jest taka... Ambient jest taki dziwny, creepy, ale ta Piggy serio wygląda. Co to jest? Ej, ja to na miniaturce kiedyś miałem. Ej, jak takie coś, takie główienko mnie goni, to nie jestem przestraszony. Oh my. Jakieś wyjście. Ty, to gówno spadło. S? Minuta pięćdziesiąt, musimy tam dojść. Jakaś fiolka. Jakiś dynamit tam jest, co jest grane? Dobra. A tamto? Tamto jakieś czarne coś, ten, tego... Mm. Dobra. A jak tam spadnę? Tam jest niżej, da się wejść. To jest jakiś we... Nie. Nie. Nie gonisz mnie, czarna świnio. O. Patrzcie. Okej, wyszedłem, ej, zrobiłem to.
Co to i gdzie ja jestem? O co chodzi w tym Piggy Book dwa? W sensie, dobra, ci tutaj stoją. To, to jest jakaś historia. Najpierw Piggy była normalna, potem ją chyba spaliliśmy, bo jest taka... Jedno ma jakieś oko zepsute, coś ten, co? No patrzcie, jak ona wygląda. Jakaś przypalona, czarna. Yy, nie ma jednego oka, jedno ma czerwone. To wygląda jak zupełnie inna Piggy niż tą, co kiedyś znaliśmy. Okej, okay, śrubokręt, screwdriver. Screwdriver. Aha, i można tu środkiem przychodzić, dobra. To idziemy na boki. Da się tam niżej? Chyba nie. Chyba jak tam spadniemy, to giniemy. Coś tu, coś tu. Ty, młotek. Młotek mam, dobra, chodzę z nim na wierzchu, żeby widzieli. Yy, shit, co to jest tam z tyłu? Jakaś czerwona świnia, what? No nie, teraz mnie goni. Game over? Game over? Co? Czemu? Czemu? To jest jakaś inna świnia. Dobra. Chcę być świnią. Piggy bot był. Chcę być świnią. Tylko jedną osobę zabił. To jest Piggy, którą znam, a nie jakiś... Nie wiem. To jest podróba Granny, jaką znam, a nie jakieś... Dziwne. Ta Piggy nowa jest o wiele straszniejsza niż ta. Ale szczerze, gry na multiplayerze często potrafią być straszniejsze niż normalne. Dobra, jakaś normalna mapa, w której nie będę srał. Eee, ta. Dobra, to. Proszę. Proszę to. Nie, żadne męczy. Żadne laboratorii. Nie. Proszę. Temple. Temple, błagam. No nie. O Jezu. Player, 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 player. Ja chcę być. Fill us warm. Tak, Taylor, player, spot. Dobra, to niech będzie player. Kto będzie playerem? Who will be the player? No nie. Jeszcze ja nie jestem. Ja pitole. Ale większość osób gra w tą Piggy jeden. Nawet większość pewnie nie wie, że jest druga część. No, żyrawka, George i ten, ten jakiś kolega jego chyba. Ten tutaj. No i ja. <laughs> A i tak mało osób jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć osób, z czego jedna jest Piggy i jedną jestem ja. O, potrzebuję jeszcze trawki. Spoko. No co, ale co to jest? Ej, mogę po tym chodzić. Wcześniej nie mogłem. Może pójdę za nim. He's always watching. Nice. Miło wiedzieć. Eee, good to know. Yeah, oh, fuck. Oh my. Oh my balance. Oh, oh, oh. Ej, dobra, ale to nie jest Piggy. Aha, bo ma po prostu skina. No bo tak, bo to jest przecież, to nie jest bot, to jest normalny gracz. Cross in the server. Dobra, gdzie tu są jakieś rzeczy? O.
Oh god. Co on zrobił? Czy się wywalił i ożył? Dobra, dobra, dobra. Idziemy. Czy ja cztery razy mogę y, tylko... Nie mam pokazane, ile mam. Teraz mam pięć, tak. Ty, co? Screwdriver. A idziemy na dół, co tam jest? Co tu się dzieje? Bagno jakieś. Nie można tam wejść. Okej. A, trzeba pewnie odkręcić wodę i tam wejść. Ja się boję, bo ten... Tak średnio można wodą nazwać, ale... Ale przyspieszyłem. Ty! Tam jest screwdriver, tylko nie mogę, nie mam deski. Gdzie ja jestem? O! To jest dowód na to, że się można zesrać przy grze na Robloxie. Ej, jak mnie wystraszyło. O kurde. Tak dawno to ja... Ostatnio w żadnym FNAFie się tak nie bałem. Nie, w co ja? Ostatnio w coś grałem, gdzie się tak zesrałem kilka razy. Jezu, co to była za gra? Się tak posrałem kilka razy. Aż mi ciary teraz przeszły. Kurde, ale się wystraszyłem, Jezu. O! Dobra, niech on mnie goni, niech reszta coś robi. <laughs> No to w kółeczko chodził. Bo to nie jest bot, to jest gracz. Poszedł naokoło chyba. No, pójdę za nim. Wiesz, co robić? Oh my god. Inni gracze są tu straszniejsi niż ten potwór, nie? Ty, duperele. Ty! Można tam zejść. Dobra, poszedł. Niebieski klucz. Co to za jakaś mysz? Co? What the hell? Creepy jak nie wiem. Ty! Tu też jeszcze nie byłem. Ty, a to nie jest ten klucz? Nie, to jest chyba niebieski. Mam zielony klucz. Where? Gdzie to idzie? Tam jest niebieski. E, no nie zostawiaj mnie. Tam jest niebieski. No i nie mają, nie mamy trawy, żeby ich nakarmić. Czy tam je? Ty! Kurde, tam była trawa. Ej, ej, nie widziałem tego prze... Nie, ja byłem tam już. To było to przejście takie ten. Dobra, co oni pisali na czacie? A ja mogę dalej zagrać? Become ghost. No dobra, to bądźmy ghostem i zobaczmy sobie. Dobra, czyli tak. Yy, fioletowy klucz. O. Tutaj był mój klucz, który zostawiłem na szczęście. Tutaj jest trawka, tutaj jest żółty klucz. Czy tamten musiał zginąć? Um, the Silver Paw. Srebrne yy, pazury. Paw? Nie, paw to jest chyba łapa. Pazury to są claws. O, tu coś jest, czekaj, co tu pisze? E, I'm worried about uh, about Willow. Her hatred for Pony and the officer have suffered So resurfaced ten. No, co tam pisze? Kurde, no nie widzę. Czekaj. Eee, tak spróbuję. Now, now, then, now. Dobra, nie wiem. Tak się nie da czytać. Mm. Ty, ja mogę przemknąć przez niebieskie drzwi? O, co tu się dzieje? Aha, on se chodzi z tą. Ej, zepnij ją do wody. Do tej. Ty, zrobili most. Jakiś dynamit został. Co? Nie, on zabił, ale on nie może zabić. Mogę iść do wody? Nie mogę iść do wody, oczywiście. Już nawet tako duszek mi zabraniają. Idę za nim, zobaczę, co ten mędrzec robi. Ty, jest gracz, co on robi? On zgubi? I dobra, co ci, o, co oni robią? Co oni będą robili? Trade'a chcą. <laughs> A ten to już w ogóle. Ej no. Ej, czemu to idzie do mnie? Zostaw mnie. Patrz. No idzie do mnie, co za gówno. No patrz, idzie do mnie. Widzisz? Mogę się komunikować. Ty. Komunikuję się z nimi przez to. Chodź tu. Ej, komunikuję się z nimi, co jest? Pokazuję, co mają robić. Chodź za mną. Tu. Dobra, uciekam, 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 bo to gówno mnie goni. Proszę, zostaw mnie, no. Chwila, czy ja jestem teraz nim? Jakby? Nie, no ja jestem ghostem. Zostaw mnie, proszę. Muszę uciec od tego gówna. Czemu oni mnie ścigają? Kurde, no, denerwuje mnie to, czemu mnie ściga jakieś gówienko. No nie. E, weź go zabij ten, ten yy, killer. Gdzie on jest? Ja jestem teraz zebrą, która se chodzi. Dobra, zostawiła mnie. A, ci, a ty? Ona też w ogóle nie ogarnia. O kurde, killer. Ty, zabił, dobra. No nie. Chwila, Piggy is gone for... Okej, okay, czyli zapłacił mu. Okej. Spoko. cztery, trzy, dwa, jeden. Czy to jest koniec całego czasu? Tak. Game over. Przegrałeś, byczku. Znaczy nie, my przegraliśmy sobie. Dobra, ostatnie, ostatnie, bo to jest mocna gra, naprawdę. Yy, tylko mnie zabił. A nie, pięć killi, ale... Ale czemu tylko ja jestem? Last round result. Aha, że tylko ja w tej... Ale nie, przecież zabił więcej osób. Przecież zabił tego kolorowego, różowego chyba. Eee... Temple, temple, temple. Chapter dziesięć, please. Hmm. Jakiś mansion. Ja nie mogę.
Niech bot gra. Niech leci bot. Ej, zimno jest. Ja ten wiatrak włączyłem, a mi się zimno zrobiło. Infection. The infection jakby było. Ej. Nie wiem, jakby to działało, ale pewnie... Dobra, come on Z. Such a fool. We need to save. Ej, ciekawi mnie naprawdę historia w tej grze. W tej grze jest jakaś faktycznie historia, ale nigdy nie grałem i nigdy nie zagram wszystkich, i, ale nawet to jest ciekawe, co tam się ten... Tak, gram w teraz w tego Popita, czy jak to się nazywało. Yy, gdy jest przerwa, co mi tam? Dobra, odkładam to. Trzeba zagrać, nagrać odcineczek z Piggy. Ty, no ciekawie to wygląda. Dobra, mogę trze... Ty, czemu jestem zebrą? Czemu nie mam skina, tylko jestem zebrą? Hmm? Skaczę z mostu. O kurde, zeskoczyłem. Ty, co? Chwila, co to? A! Oh my god. Ale się wystraszyłem. Czekaj. Muszę to zebrać. O! Co to jest? No co? Od razu zginąłem? Nie, chcę chociaż spektatować. Ej, co to za gówno? Czemu od razu zginąłem? Ej, dobra, idę tam, idę tam, idę tam, idę tam. Co to za gówno? Czemu taki bot mnie gonił? Unlock. Ej, dobra, w tej grze naprawdę się można przestraszyć. W sensie to nie jest, broń Boże, horror, nie jest to straszne. Ani nic, ale jest, są momenty, gdzie można się posrać, <laughs> naprawdę. Mm, dobra, a to co to jest? Green wire. Eee, jakieś pralki, to jest pralnia. Book, pick up. Dobra, co to jest? A, to są schody. Dobra, puste obrazy. Very interesting. Oni se tutaj siedzą. A jak oni to rozegrają? Czemu on jest taki czerwony? No, dziwny, dziwna jest ta świnia. A jaki on szybki jest. Kurde, to jest bot? Czy tu jest z każdym poziomem po prostu więcej... Poziom trudności się podnosi, czy o co chodzi? Bo ja nie wiem. Dobra, jest tu coś jeszcze w tym? Nie, tu jest sypialnia, tutaj są jakieś metalowe drzwi. Niestety, mimo że jestem duchem, to nie mogę e, przez wszystko przechodzić. Wszystkie drzwi i tak dalej. To jest na minus. A tu jest balkon, nie? Bodajże, tu jest balkon. Tak, tu jest balkon. On tu kampi. Co za chłop... Nie, co on robi? Co on robi? Dobra, może nie powinienem tego widzieć. E, a tam jest kolejny jakiś ten. Tu jest barrier, tu jest barrier block. Ale czemu tu jest y, ten, jak tam się nie da wejść? Taki balkonik. Dobra, a chcę iść jeszcze na przód domu, zobaczyć, czy to wygląda dokładnie tak samo. Tu jest odgrodzone. Dobra, idźmy przodem. No, willa, willa, willa. Kto tam jest? O, zebra. To jest gracz? Ru- Rusik. Ale dziwnie wyglądam jako przeźroczysta postać. Te miecze dziwnie tak się przebijają przez moje ciało. Eee, dobra, no dobra. Ja tu nie mam nic do dodania. Mam nadzieję, że się film spodobał. Dziwny był. Piggy. No i się żegnamy. Elu.